Ja w szkole patrzący, jak nauczyciele obliczają długość boków trójkąta, zamiast po prostu zmierzyć je linijką. Szczęśliwe życie. Gdy dostałeś od sąsiadki dużą milkę za pomoc z wniesieniem zakupów, a mama każe ci podzielić się fifty fifty z młodszym bratem, który w tym czasie grał na komputerze. Ja patrzący z pogardą na gościa nie wiedzącego czegoś, czego sam dowiedziałem się dopiero wczoraj. Gdy masz osiem lat i wychodzisz z kina z osobowością głównego bohatera. Polska. Pije trzy piwa dziennie. Ty alkoholiku. Niemcy. Pije trzy piwa dziennie. Ja pięć. Oto lista dziesięciu ostatnich widzów. Jeżeli chcesz się tu znaleźć, zostaw suba.